Drodzy widzowie, szanowni państwo, zastanawiam się, jak to możliwe, aby Zbigniew Ziobro pokrzyżował misternie zbudowany plan Sejmowej Komisji do Spraw Pegasusa i zmusił ją do salwowania się ucieczką z sali obrad na oczach kamer wielu telewizji. Przecież okrojona komisja pani Sroki spod ogona nie wypadła. Tak myślę. Mają swój spryt, a dali się tak szpetnie oszukać panu Zbyszkowi. Nie przewidzieli, że Zbigniew Ziobro po krzakach chował się nie będzie i w wyznaczonym przez sąd czasie odda się dobrowolnie w ręce policji oraz zostanie konwojowany do Sejmu. A oni co? Nie gotowi na spotkanie, nie gotowi do zadawania pytań i do pojedynku z panem Zbyszkiem, który pokazał, że miękkiszonem dziś na pewno nie jest. Stąd realizacja w pośpiechu w czasie konwojowania Zbigniewa Ziobry wcześniej przygotowanego wniosku o trzydziestodniowy areszt dla niego za kolejne niestawiennictwo się przed komisją i błyskawiczne zamknięcie posiedzenia. A po dwóch godzinach konferencja prasowa i totalny atak za niegodne zachowanie komisji od strony dziennikarzy T V N i T V P. Brawo, brawo! Totalna klapa wizerunkowa pani Sroki i jej towarzyszy. Oj, oj, będzie ten blamaż wykorzystany w kampanii prezydenckiej i na dobre im to zapewne nie wyjdzie.